Dobra, lecimy z temaciczkiem. Co tu ciekawego można znaleźć na targu w kartonówkach. Dzisiaj jesteśmy. Targ olbrzymi. No, targ duży, bardzo dużo ludzi. Popatrzymy, co tam można znaleźć. Pogoda piękna dopisała. Można sobie spacerować wśród tego wszystkiego i szukać cudeniek, że tak powiem. O kurde, lustro jasne, ciul. Lustro konkretnie duże. Dobra, lecimy tu dalej. Nawet przejść nie idzie znowu, tak znowu ciasno jest, że nie idzie przejść. Po prostu masakra. Zobaczcie normalnie. No widać po prostu, że <clears throat> ciężko z przejściem, nie? Lampy, wszystko jest tak wymieszane. Tak wszystko jest wymieszane. No, talerz ładny z ptakiem, kala. Tak muszę latać, bo no nie da się inaczej. No, po prostu to też ładne. Obrazki też bardzo ładne. Proszę bardzo, nawet z kaczkami. Nie, z łabędziami. O, raz tu przejdę sobie. Jakieś kobaltowe rzeczy. Fajne rzeczy. Kobaltowe ładne są. Są nawet ciekawe. No. Bawaria. Ale reszty już nie widzę. Tu jakieś talerze, ale wszystko rzucone. Szok. Uwaga, bo idę. Talerzyki ładne. Żeby się wzięło parę tych talerzyków z owocami. Ciekawe, jaką cenę zrobią za to. 3 tylko. Więcej nie widzę tych talerzyków. Ojej, niechcący. 3 talerzyki z owocami. No.
Idziemy dalej. Muszę z plecakiem się tu przepychać, ale no inaczej się nie da. Ciasno jest trochę. Są dużo rzeczy ładnych, ale dobrze. Szkoda słów po prostu, naprawdę to jest wszystko tak rzucone. Jeden drugiego przepycha tu. Ludzie. Masakra, nie? Patrzą. No. Pyta się. Szkoda gadać. Patrzą na drabinkach, niektórzy na drabinach, czy ktoś kurde nie kradnie. Towaru, a towaru. Nie ruszam tego, bo to spadnie za chwilę. Pogoda naprawdę piękna jest. No, obcieranie to po prostu tymi plecakami. Idę, muszę wyjść stąd, bo tutaj powietrza nie mogę złapać. Dobrze. Tak jak widać, czasem się nie można dokopać, nie? Tutaj ładny talerzyk, nie? Ale brudny. Drą się, Dobra, wychodzę stąd, bo tu normalnie nie da się. Idę tutaj na tą stronę teraz. <clears throat> Oj, Entschuldigung. Wszystko, normalnie ciuchy, nie ciuchy. Najlepsze są takie stanowiska z ludźmi właśnie, z ludźmi takimi, którzy swoje własne rzeczy przenoszą. Na przykład takie stanowisko tu. <clears throat> No i czasem można tam fajne rzeczy za bardzo niskie pieniążki kupić. Tam coś stoi, ale nie wiem, czy to jest miśnia. Te tu stoją panie. A, dobra, MPM to jest. Bardzo ładny. Dobrze, teraz sobie mogę tu przejść. <clears throat> Chcę zobaczyć to. Bardzo ładne to. To nie jest kompletowe, nie? No to jest meissen, czyli Stadt Karl Teichert. Dobrze. Co, zajrzymy jeszcze do kartonów. No kochani, jeszcze będę tak tą kamerą latał, dopóki GoPro sobie nie kupię. Ale no to wkrótce będzie. Niedługo. Na razie muszę kamerować w ten sposób. Tak jest, tutaj ładnie. Nie da się, jest za dużo ludzi, to jest za duży tłok. Jest nieprzyjemnie nawet chodzić po tym targu, ale co tam. Ja szukam tam ze swoich rzeczy. <clears throat> O, coś tutaj. No to jakie fajne kule. No nawet we dwoje się nie można ominąć. Takie kule to są porcelanowe. Ciekawa rzecz w ogóle. <clears throat> No fajne kule. Z dziurami. Ciekawe, na co takie kule w ogóle. Zagadka dla widzów, jeśli ktoś wie, do czego takie coś służy. To to dekoracja jest po prostu, czy... <clears throat> Tu jest jeszcze taka ładna kula. O kurczę. Nie wiem, co to jest, ale chyba jest ten, nie? Poczaskane. Jakieś dziedzisko. Idę w drugą stronę. Coś mnie jeszcze interesuje. No kochani, to lecimy dalej z kartonówkami i patrzymy za skarbami. Ale tak się ciepło zrobiło, że szok.
Sind Sie fertig?
No Na dole leżą też różne rzeczy w kartonówkach. Mam nadzieję, że w miarę dobrze widać, bo słońce świeci bardzo mocno. O to. No to taki wazonik, to chyba komuś coś sprzedawałem. Pani Joannie, pozdrawiam panią serdecznie, przypomniało mi się. No, do kolekcji byłby fajny, nie wiem, czy brać, czy nie brać. Później sobie po prostu popatrzę jeszcze. <clears throat> La, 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 bitte schön, bitte schön. Dzisiaj jestem sam, Justynki nie ma. No, mlecznik Essig. Mlecznik fajny. <clears throat> Więcej was tutaj nie było. Już naprawdę nie idzie przejść tu w ogóle, nie? Masakra po prostu. Nieprzyjemnie jest chodzić po targu, gdzie tłok jest taki straszny. Ale no cóż, no. Z pogody trochę i to wszystko wyszło na te targi, nie? Butla. Popatrzymy, co tutaj dają w kartonach. Dzisiaj coś tu nie widzę zbytnio rzeczy, które by bardzo przykuwały uwagę. No ale co tam, może coś tutaj jeszcze zobaczymy. Pamiętajcie, nowi widzowie, o subskrypcji kanału. Zachęcam bardzo do subskrypcji. Zapraszam również na nasze filmy sprzedażowe. Sprzedajemy takie cudeńka w bardzo fajnych cenach. Łapka w górę, jak się podobało. Albo dwie łapki można dać. <laughs> Nie można dwóch, ale jedna też jest fajnie mile widziana łapka, nie? <clears throat> Ale stara kura, nie? Ciekawe, gdzie reszta. Tu to jest tak głośno wiecznie w tym mieście, ale idzie się przyzwyczaić. Może ładny, ale poczaskany. W sumie to idzie mi to nagrywanie? Idzie, idzie. Co tu jeszcze znajdziemy ciekawego? Poczaskane, potłuczone to wszystko, kurcze, pieczone. Lalki nawet są, dywany. Brudne dywany. Pies nawet przyszedł na targ, nie? O, to bardzo ładne, nie? Nylon. Piękne.
Bardzo ładne. I szuflady otwierane. Zobaczcie, jaki konkret. No, o kurczę, jakieś kulki wyleciały. A co to za kulki? Tak samo nie wiemy. Jak ktoś wie, prosiłbym, żeby napisać. Może ktoś wie, do czego służą takie kulki. Z dziurką. Cyk, zamknięte. Ładne. <laughs> Biurko też ładne. Dobrze, kochani. Idziemy dalej. Z tej strony? Z tej strony teraz. Tu jeszcze u pana możemy zajrzeć. O, kielichy są jakieś ładne. <clears throat> Piękne kielichy. Gdzie ten pan jest w ogóle? Zaraz go poszukam. No. Śliczne. Jest znowu jajko. Halo? Nie, to jajko jakieś takie jest. Dziwne to jajko w ogóle. Nie. Gdzie ten pan był i się gdzieś zmył. <clears throat> Obrazek też ładny.
10 Euro eine.
10 Euro eine. No, widać dyszka za jedno. Wenn ich kaufe zwei, 20?
20.
20, alles klar. Wie viel kostet das Bild?
8 Euro.
8 euro. 8 euro obrazek, no. To dobra cena, jest to ten obrazek malowany jest w sumie. Także też chyba trochę stary. Może się po niego wrócę, ale tego kieliszków nie... Danke schön, danke schön.
Okay, mache ich alle drei 20 Euro, okay?
A, okej. Ich überlege. Okej, danke.
Ja, dann kommst du nochmal.
Pan mówi, że widzicie, to tak jest, nie? Już mi pan polecił dwa te i tamto za 20 euro. No, byłoby może i warto, ale powiedział do mnie, że jak przyjdę jeszcze raz, to już będzie droższe. No i to jest właśnie, niektórzy to są po prostu takimi wredotami, nie? Dobra, to niech... No ładne kielichy. Nie, nie, ja sobie jeszcze pochodzę. O, kosmetyka.
Небольшой этот вообще.
Kosmetyka. Mache już gar nichts. <laughs> Ładny zapaszek. Boss. O. <coughs> Danke. <coughs> Idziemy dalej. Idziemy dalej, patrzymy, co tu znowu jest z kartona. <coughs> No.
O, tutaj polskie coś. Już widzimy coś polskiego, to szukamy. Na pewno z 1500 roku to jest. <clears throat> Jest tylko talerzyk, pewnie reszty nie ma, albo w innym kartonie jest, nie? Chodzież to była. Zagłębię temat. I powiem tak, że wiele tych rzeczy to dawno, co w wojnę nagrabili, jak niektórzy mówią, <clears throat> jak piszą. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie za to pisanie śmiesznych rzeczy. To już dawno te rzeczy są wytłuczone albo gdzieś, gdzie nikt nie wie. Większość ludzi sprzedających to są obcokrajowcy, a nie Niemcy. To tak do sprostowania. <laughs> No i tak jak widać, to też więcej rzeczy jest niemieckich niż naszych polskich. Polskie rzeczy, no na razie to zauważyłem talerzyk jeden. No i tyle. Ale co tam, każdy ma prawo do swojej własnej wypowiedzi. No i wszystko w temacie. <clears throat> No nie widzę, że tu jakichś takich ciekawszych rzeczy, nie? I obrazy też są. Pana Marka pozdrawiam. Obrazowego pana. Co pan lubi obrazy? Razem chodzą. Tłok jak cholera. Tłok dzisiaj straszny. Dobrze, chodźmy tutaj z drugą stronę, bo może jeszcze idźmy na te kartony dalej. Entschuldigung? Danke, danke, danke. O, Wallendorfik. Ciekawe, ile sobie pan wykrzyknął za to, nie? Już się pana pytam, zaraz będzie mi wciskał, zaraz się jeszcze obrazi na mnie. Wie viel kostet?
10 Euro.
10 Euro.
Das ist gut.
Ah, alles klar. Trotzdem danke schön.
Wie viel möchten Sie?
Für Wallendorf 7 Euro? Alles klar. Okay. No i elegancko kupione za 7 euro. No kochani, idziemy dalej. Ale zniszczone. Oj. <clears throat> Dobrze. Co tu dalej stoi? Trochę z kartonówek wyszliśmy i pójdziemy sobie tutaj popatrzeć, co tutaj mają, nie? Tam jakaś fajna lampa stoi dalej. Nie wiem, widać? Może przybliżymy ją. Piękno. <clears throat> Dobrze. Patrzymy dalej, co można znaleźć. Hi, serwus, wie geht's?
Gut, danke.
Szkukę i szałę. No, pan mnie poznał jeden. Ale sterta ciuchów, normalnie masakra, nie? Są też takie małe stoiska. Też można dostać coś, nie coś, na takich właśnie małych stoiskach. Puh. Dobrze. No, Entschuldigung, halo. Sorry. Obrazów tu multum. Ręcznie malowane. Nie wiem, czy to obejdę w ogóle wszystko dzisiaj. Strasznie dużo, dużo jest sprzedawców tutaj na targu. Nie wiem, czy to dobrze w ogóle widać pod to światło.
Hallo Mann, wie geht's?
Serwus!
Alles gut?
Ja gut, ich suche was.
Ja.
Was Gutes, ja?
<laughs> Danke.
No ten. Bawaria. Ładny. No, ładny.
Ese elefantito lo había visto para tu mami, mira.
Ładny to.
Mira.
No i tak zalecimy dalej.